Bonjour. Dzisiaj jedziemy na wycieczkę do parku Phoenix i to jest taki mały park, ogród botaniczny i takie mini zoo. Dojechaliśmy już do parku, idziemy teraz kupić bilety, bo tutaj generalnie wszystko jest super piękne, tylko że tak stare, aż się rozpada. Jakaś muzyka, słyszysz? Na zdrowie. Bilet kosztuje 3 euro za osobę dorosłą. Bo zamiast iść tędy, poszedłem tędy i to się nie ruszyło i mnie w udo walnęło. Jak tu pięknie! Muzyka, fontanny, kaczki, ptaki, wszystko. W parku jak to w parku, czyli mnóstwo jakichś kaczek, łabędzi, standardowe obsraj mury. Ale show! Show, którego nikt nie ogląda. Wspaniale! Wow! Ale fontanny! Niczym w Las Vegas. Spójrzcie, proszę Państwa, na te tłumy! Coś pięknego, nic nie widać. Jest nawet różowy pelikan. Panie pelikanie, dzień dobry. Okazało się, że pelikan jednak nie lubi być kamerowany i pogardził moim zmysłem operatorskim. Jest Muzeum Sztuki Azjatyckiej, które jest aktualnie zamknięte, bo coś tam przebudowywują w środku, więc nie pójdziemy, ale też jest prawdopodobnie w cenie biletu.
Znaczy na pewno.
Na pewno.
Tu jest jakiś zbiornik i coś tu powinno pływać. Ale nic nie widać, zaraz zobaczymy. A, wydry! Czy wydra wygra? Nie ma wydry! Indyk też nie lubi być nagrywany, ale nie ma wydry. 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 Nie ma. A tu są takie opisy różnych stworzeń, które tutaj obcują. Oczywiście wszystko w języku jakim? Francuskim. Lubię bardzo strumyki, rzeczki, takie różne cieki wodne. Nie wiem czemu, ale zawsze to na mnie działa jakoś tak hipnotyzująco. Mógłbym siedzieć i się na taką płynącą wodę gapić i gapić. I tamy budować, i grzebać w piasku. Podobno są tu jeszcze nawet jakieś małpy, papugi, jakieś zwierzątka, których na razie nie widać. Ale mam nadzieję, że dojdziemy do nich. Ale brudne szyby, o fuj. Jaki syf. Co tu jest? Jakiś ściek wodny. A, tu po prostu przejście. Przejście w tunelu. A że nikt tych szyb nie myje, to są brudne, bo tam z góry woda sobie cieknie i ochlapuje wszystko. O, jest informacja o tym pelikanie. Nawet jest napisane, nie lubi być kamerowanym. To dlatego się uciekał. Tak bardzo chciałem, żeby mnie użarło w kamera, nie ugryzło. Cip, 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 cip. No trochę jednak tu zajeżdża drobiem. Ale sam park jest bardzo ładny. Jest bardzo dużo ścieżek porobionych, jakichś takich krzaczków, zagajników, przejść różnych. Trzeba by tu latem jeszcze przyjechać, żeby zobaczyć, jak tu będzie ładnie, jak wszystko będzie kwitnąć. Mnóstwo kwiatów, kolorowo. Ale zimą też nie jest źle. Dzień dobry! Bonjour! Małpy nie robią małpich figli, dlatego są mało efektowne, efektywne. Bonjour pani!
A to mamy kangury. Prosto od Pauliny zgody. Też jakieś takie leniwe są wszystkie. Na słońcu też w sumie dzisiaj sobota. Pewnie wczoraj popiły i na kacu leżą. Ptaki bardzo ładne, ale przeraźliwe dźwięki wydają, aż uszy bolą. I to by było wszystko w sumie w takiej części zewnętrznej. Pod gołym niebem. Jest tu bardzo dużo miejsca, jest gdzieś spacerować. A teraz idziemy do ogrodu botanicznego. O tam. A dla małych dzieci jest tu nawet plac zabaw. Ale tu jest wilgotno strasznie. Wilgotno i duszno. Ale wilgoć paskudna. Ten park jest tak zrobiony, w sumie to zadaszona część, że jest tutaj kilka stref tropikalnych odwzorowanych. O, i nawet są małe bananki. Takie maciupeńkie. A taka jest tu wilgotność. Od 70 do 90% wody w powietrzu. I stała temperatura 25 stopni. To chyba, nie wiem, storczyki występują sobie tu. A tu jest już jakaś inna strefa. Idziemy do drugiej strefy. O, tu już jest chłodno. O fu, jakie robactwo paskudne. I to żyje i się rusza. <laughs> Obrzydlistwo. A tu patyczaki. A tu są aksolotle, czyli takie stwory pływające. A tu mały krokodil.
Było tam strasznie gorąco, jest cały czas. A tu są flamingi i karpie na stół wigilijny. Idą do domku. A to są dzieła artystyczne w stylu francuskim. Czyli muszki. I opuszczamy przepiękny ogród. Idziemy na świeże powietrze. O, jak tu przyjemnie. O, jak tu chłodno. Coś pięknego. Bardzo mocno zajeżdża tutaj paliwem lotniczym, bo lotnisko jest nicejskie dwa kroki stąd. Jak wiatr zawiewa, to tutaj czuć cały ten smrodek paliwa palonego. A tutaj po spacerze całodziennym po parku, który trwa godzinę, można sobie zjeść lunch albo kawy się napić. Dzień dobry. Bonjour. Wyszliśmy z parku i pojechaliśmy jeszcze do centrum handlowego. Cap 3000 się nazywa. Takie stare centrum handlowe, które się już rozpada, jak to wszystko we Francji, bo we Francji wszystko było od zawsze. I dlatego to są stare rzeczy. Idziemy poszukać czegoś do jedzenia na lunch.
Tu myślisz? A to są różne takie. A jak to działa?
Ceny.
To działa na takiej zasadzie, że się bierze tackę i sobie można dowoli nakładać czego się chce. Tu jest tyle rzeczy, że nie wiem, na co się zdecydować. Ale tu ruch, cała masa ludzi. Są rzeczy grillowane, morskie, wszystko. I już zaraz będziemy pałaszować. Piękne dania. Ja mam kalmary w sosie curry z frytkami, do tego deser jakieś takie ciasto budyniowe. No i zwykła popitka i wyszło jakieś 12 euro za osobę, także nie tak źle.
Szlamy.
Kalmary w sosie curry, jak to kalmary, trochę, niestety trochę jakieś takie jakby niedoprawione były, ale pyszna guma.
Mało curry.
Curry czuć, ale jakieś takie, czegoś tu brakuje. Ale sobie musiałem dopieprzyć i dosolić, bo takie było mało doprawione. A teraz zagadka językowa. Jak po francusku jest żeton? Żeton. Wracamy do domu, bo jakieś takie wielkie chmury straszne idą. Chcieliśmy jeszcze pojeździć, ale już nie pojeździmy. Bo trzeba się zbierać, żeby nas deszcz nie złapał. I w związku z tym żegnam się. Do widzenia.